Zwyciężymy! Zamkniemy ten targ!
Dorota, całą drogę blokujemy. Scarlett, my całą drogę blokujemy, czy jeden pas?
Całą drogę.
No tu dalej nie przejedziesz już. Tutaj ten pas też blokujemy.
Żebym miał taką koszulkę, to bym chodził. Nie ma taki protestacyjny przeciw zabijania koni.
Czy widziałem stając murem w ich obronie? Ratujmy konie, ratujmy konie, ratujmy konie, krew przelana, świat ich tonie. Ratujmy konie, ratujmy konie, ratujmy konie, nim nastąpi gorzki koniec. Ratujmy wszyscy koński świat, zanim go zgładzi ludzki kat. Czy pamiętasz?
Za tę pracę swoją ciężką, ciężką. Nie wolno go katować, nie wolno go bić, bo on jest człowieka pomocnik pracy.
Wie pan, w tym roku kupiliśmy wysokoźrebną klacz z transportu i po miesiącu urodziła dziecko. Ona miała jechać na rzeź.
Wszystko wywożą do Włoch i tam zabijają potem.
No ale ludzie tutaj wiedzą o tym?
No jak nie wiedzą, ale jak pieniądze dostaje, to sprzedaje. A gdzie sprzedaje, to jest nieważne, nie?
To znaczy wszyscy wiedzą, że na rzeź.
Ważne tylko, że zarabiają na tym.
No tak, ale
Towarzyszące o pomoc apelujemy. Nie mów, że kochasz, tylko kochaj. Nie mów, że walczysz, tylko walcz. O straszne.
Będziemy wracać cyklicznie i nie odpuścimy. Wzywam o to, aby urzędnicy państwowi zaczęli myśleć, że żyjemy w XXI wieku. Polska jest w centrum Europy. Świat nie godzi się na mordowanie koni. Mamy propozycję dla gminy Skaryszew, dla włodarzy tej gminy. Propozycje bardzo dobre. Będziecie mieli dużo pieniędzy dla gminy i ogromną promocję w świecie. Proszę z nami się skontaktować. We wrześniu wrócimy z mediami i przedstawimy bardzo dobry biznes dla tej gminy. Nie żal wam tych koni? Naprawdę nie żal źrebaków? Jestem pewna, że pracują tutaj matki, które mają dzieci. A dzieci końskie są ładowane na tiry. Najwyższy czas, aby włodarze tego terenu pomyśleli o tym, że są ludźmi. Ludźmi.
Burmistrza to nie jest sprawa, bo
Tam przy drugim domu, w ogrodzie, chodzą konie.
od lat jest, od setek lat jest to.
Koń to przyjaciel. Koń to przyjaciel. On nie jest mięsem.